Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedyś w jakimś miejscu Jezus modlił się. Gdy skończył, któryś z uczniów odezwał się do niego. Panie, naucz nas modlić się, tak jak Jan nauczył swoich uczniów. Rzekł im: gdy się modlicie, mówcie: Ojcze, niech się uczci jako święte imię Twoje. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Chleba naszego powszedniego daj nam każdego dnia. Przebacz nam nasze grzechy, bo i sami odpuszczamy każdemu, kto względem nas jest winowajcą. I na próbę nas nie wystawiaj. Ta dzisiejsza Ewangelia, myślę, że nieprzypadkowo trafia, jest nam dana przez ewangelistę Łukasza, bo jest to dalszy ciąg tego, co słyszeliśmy wczoraj o Marcie i Marii. Pewnie nieprzypadkowo Łukasz właśnie w tym miejscu, po opisaniu tej wizyty Pana Jezusa u Marty i Marii, wspomina to, jak właśnie uczniowie zapytali, poprosili Pana Jezusa, żeby nauczył ich modlić się. Bo ktoś, słuchając właśnie tę wczorajszą Ewangelię o Marcie i Marii, słysząc to, że Maria obrała dobrą cząstkę, czy nawet tak jak w niektórych tłumaczeniach jest najlepszą cząstkę, mógłby pomyśleć, że modlitwa powinna polegać na jakiejś bezczynności, na bezczynnym siedzeniu przy Panu Jezusie i słuchaniu Go. Tymczasem, kiedy uczniowie Pana Jezusa o to proszą, naucz nas modlić się, to Pan Jezus nic takiego nie mówi. Chociaż sam godzinami przesiadywał, można powiedzieć, na modlitwie. Pan Jezus sam na modlitwie spędzał wiele godzin.
Nie wiemy, czy codziennie to było, bo takich informacji w Ewangelii nie mamy, ale raz po raz pojawia się właśnie informacja, że modlił się i to tak długo. Często to było w nocy. Trudno powiedzieć, dlaczego w nocy. Może dlatego, że Pan Jezus chciał dzień mieć dla bycia z ludźmi. Oczywiście, jeżeli to miałoby być co noc, to dla mnie byłoby wtedy aktualne pytanie, skąd Pan Jezus czerpał na to siły. Wszakże był człowiekiem, człowiek potrzebuje snu, ale to pewnie nie było właśnie co noc. Mi też zdarzało się modlić długo w nocy, ale to nie robię tego regularnie, często nawet nie robię tego, bo po prostu zwyczajnie nie dałbym rady fizycznie. Tak czy owak, Pan Jezus na pewno modlił się wiele godzin, ale kiedy uczniowie proszą Go, naucz nas modlić się, to nic nie mówi o tym, że modlitwa powinna trwać długo. I nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale święty Ignacy, jak tworzył nasz zakon, zakon jezuitów, to nie określił, w konstytucjach naszych zakonnych nie określił, ile my jezuici mamy się codziennie modlić. W ogóle ile mamy się modlić. Nawet nie napisał, że powinniśmy co roku rekolekcje odprawiać. I już za jego czasów, i to również wśród jezuitów, pojawiały się wątpliwości, były takie naciski, że jednak powinno to być określone, powinno być powiedziane, ile czasu jezuita powinien się modlić, zakonnik. Tak było we wszystkich zakonach, które powstały wcześniej. Był określony, wyznaczony jakiś czas, choćby na przykład to, że powinni się zakonnicy danego zakonu zbierać tyle a tyle razy dziennie na modlitwie brewiarzowej na przykład. Nam święty Ignacy powiedział, że jeżeli jakieś modlitwy, czyli konkretnie odmawianie brewiarza, wynika z tego, że jesteśmy wyświęceni jako prezbiterzy, no to oczywiście trzeba się tego trzymać. Ale takich stricte zakonnych reguł, zasad, przepisów dotyczących tego, ile mamy się modlić, czegoś takiego święty Ignacy nie określił.
Na tamte czasy to było rewolucyjne, zresztą dzisiaj nawet, nie? Myślę, że nadal wielu się dziwi, kiedy ja o tym mówię. Ale tak jest. Kto nie wierzy, może sprawdzić sobie, kupić nasze konstytucje zakonne i te właśnie w brzmieniu oryginalnym, takim jak święty Ignacy je napisał, i może sobie to przeczytać. I myślę, że dokładnie to samo Pan Jezus chciał powiedzieć swoim apostołom, kiedy poprosili Go: naucz nas modlić się. Nie powiedział, ile mają się modlić, jaką mają mieć pozycję ciała, na przykład w czasie modlitwy. Czasem ludzie mnie pytają, czy można się modlić leżąc. Moja odpowiedź brzmi krótko, można. <laughs> A czemu nie? No w każdym razie nie jest to zabronione. Święty Ignacy, o właśnie, nie? To jest bardzo cenne u niego. On mówi, módl się tyle i w taki sposób, w jaki ci to pomaga do tego, żebyś był blisko Pana Jezusa. Żebyś po prostu, żeby twoja wiara była żywa, żeby no w przypadku jezuity, żeby twoja gorliwość apostolska była, nie? Jakaś taka duża po prostu. Właśnie, żebyś w ogóle miał siły, nie? Bo modlitwa generalnie to jest przede wszystkim nabieranie sił do życia, do pracy. Tym powinna być przynajmniej z założenia modlitwa. No, ale Pan Jezus nie daje żadnych tego typu wskazówek co do długości modlitwy. I nawet można powiedzieć, że również co do formy modlitwy, bo nie wiem, czy Pan Jezus, ucząc tej modlitwy, którą słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, którą teraz często powtarzamy, nazywając ją modlitwą pańską, czy też po prostu modlitwą Ojcze Nasz. Nie wiem, czy Pan Jezus miał to na myśli, żebyśmy tę modlitwę odmawiali właśnie dokładnie w takim brzmieniu. Na pewno nie ma nic przeciwko temu, nie? Ale to chyba też nie o to chodziło. Ja myślę, że Pan Jezus, ucząc tej modlitwy Ojcze Nasz, chciał nam powiedzieć, że kiedy się modlimy, obojętnie jak długo ta modlitwa trwa i jaką ma formę, a to powinno być dostosowane konkretnie do konkretnego człowieka, nie? Indywidualnie do konkretnego człowieka. Każdy powinien jakby sam rozeznać, ile potrzebuje tej modlitwy, ile może się modlić, nie? W tym sensie, że Szukając jakiegoś złotego środka między, nie, tym, co wynika jakby z ról, które pełni. No, to się tak czasem mówi, ale to w cudzysłowie powiem, co wynika z obowiązków stanu. No, a tym, ile ten człowiek potrzebuje. Nie? Chodzi o poszukanie tego złotego środka między swoimi zobowiązaniami względem innych, a tym, ile dany człowiek potrzebuje modlitwy dla swojego życia duchowego, dla swojej relacji z Bogiem, też dla pewnego wytchnienia, tylko takiego duchowego właśnie wytchnienia. Natomiast obojętnie, właśnie obojętnie, ja myślę, że to Pan Jezus chciał powiedzieć, że obojętnie ile się modlimy i jaką dokładnie ta modlitwa ma formę, to zawsze ona powinna wyrażać właśnie to. Ojcze, niech się uczci jako święte imię Twoje. Czyli ma być taka skoncentrowana na Bogu. To jest bardzo ważne, żeby była skoncentrowana na Bogu, że jak już idę na modlitwę, to żebym spotykał się z Bogiem, a nie tylko ze sobą, z jakimiś problemami, które mam. Mogę iść na modlitwę z problemami, ale mam się skupić na Bogu. A konkretnie na tym, że Bóg jest Ojcem, czyli na miłości, na relacji. Mam iść po to, żeby budować relacje, żeby sobie o niej przypomnieć, przypomnieć o miłości. I kolejne bardzo ważne słowa, niech przyjdzie Twoje królestwo. Po to idę na modlitwę, żeby więcej było takiego Bożego królowania, Bożego ładu w moim życiu. W miarę możliwości też wokół mnie, ale przede wszystkim we mnie, w moim życiu. A czym jest ten Boży ład? To jest po prostu miłość, znów miłość. Królestwo Boże to jest po prostu miłość. Tam, gdzie jest miłość, tam jest Królestwo Boże. Więc obojętnie jaką to ma formę, to żeby o to nam zawsze chodziło. Oczywiście na modlitwę możemy iść też z prośbą o to, czego nam brakuje. Pan Jezus mówi, módlcie się chleba naszego powszechnego daj nam dzisiaj. Daj nam każdego dnia. Ale myślę, że za tym słowem chleb powszedni kryją się wszelkie różne nasze potrzeby. Czyli, że mamy iść na modlitwę też z naszymi potrzebami. I tu jest jakaś przestrzeń do tego, żebyśmy skupili się na sobie, ale zawsze jednak wobec Boga. Żebyśmy widzieli nasze własne potrzeby, ale szli z nimi przed oblicze Boga.
No i żebyśmy szli po przebaczenie. Żebyśmy szli po przebaczenie, ponieważ naszą też codzienną praktyką jest przebaczanie innym. No i na próbę nas nie wystawiaj. W innych tłumaczeniach jest powiedziane, nie wódź nas na pokuszenie, czy nie pozwól, byśmy ulegali pokusie. No tu jest akurat to zdanie, jest bardzo trudno przetłumaczyć, ale chyba to tłumaczenie znów, nie, którym ja się posługuję, Biblii Pierwszego Kościoła, jest to chyba najbliższe oryginałowi. Na próbę nas nie wystawiaj. Na próbę, której nie sprostamy, która będzie dla nas zbyt trudna i upadniemy, no, w domyśle grzesząc. Tak więc myślę, że taka była intencja Pana Jezusa. Pan Jezus nam daje krótką modlitwę. Mateusz dodaje nam jeszcze tam jakieś dwa zdania. Wszyscy pamiętamy jakie. Tak, ale to już nie chcę przedłużać teraz. Nie ma to większego znaczenia. Jeden i drugi ewangelista, i Mateusz, i Łukasz, podają nam, choć troszeczkę w innej wersji, tę modlitwę Ojcze Nasz, ale mówią wprost, że Pan Jezus na prośbę naucz nas modlić się, prośbę swoich uczniów, daje krótką modlitwę, ale nie po to, żebyśmy się krótko modlili, tylko żebyśmy modlili się tyle, ile potrzebujemy, a ważne jest tylko, żeby w tej modlitwie zawarte były właśnie te elementy, które są obecne w tej pięknej, jakże cennej, dobrze, że ją często powtarzamy, modlitwie pańskiej. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.